Witajcie! Dzisiaj będziemy strzelać pajęczyną, jeździć samochodem i polować na wampiry. Jeśli myślicie, że te trzy motywy się ze sobą nie łączą, to być może nie widzieliście recenzowanego dzisiaj zestawu LEGO Superheroes. Przed wami siedem sześć dwa cztery cztery Miles Morales kontra Morbius. Są takie chwile w życiu Spidermana, kiedy najwyraźniej trzeba odstawić na bok bujanie się na linach na rzecz starych dobrych czterech kółek i to całkiem wypasionych, sportowych. Wiadomo, pajęczyna we wkładach uwielbiała się zawsze kończyć w kluczowych momentach, więc zawsze warto mieć jakiś zastępczy transport. No chyba że jest to autko specjalnie przystosowane do poruszania się między wieżowcami Nowego Jorku i można z niego wystrzelić pajęczynę. I teraz chciałbym zobaczyć coś takiego. <laughs> A tak zupełnie serio, koncept oczywiście jest mocno absurdalny i nie ma sensu, podobnie jak te wszystkie Spider-Mechy, Spider-samoloty czy tam helikoptery. No kupiłem go sobie głównie na części dla fajnych elementów i figurek i po prostu, żeby sobie złożyć coś takiego małego, tak na szybko, bez siedzenia kilka godzin jak przy Eldorado Fortress. Ale ku mojemu zaskoczeniu, jak już go złożyłem i się pobawiłem, to okazało się, że samochód jest na tyle solidny, ładny i brum-brumalny, że zdążyłem go polubić tak o. Naprawdę fajna rzecz i gdyby nie ta mocna stylizacja, mógłby się moim zdaniem całkiem w porządku wpasować w modele z serii Speed Champions, bo skala jest dość zbliżona, a stylowa świetna. Kolorystyka typowo Milesowa, czarno-czerwona, a detale typowo pajęcze. Podoba mi się, jak maska nawiązuje do stroju młodego Spidermana, łącznie z nadrukowanym logo i tymi ukośnymi detalami. Swoją drogą znajdziemy tu aż cztery te trójkątne kafelki, fajniutko. Z kolei grill wystylizowano na pajęczą mordkę, dwie pary reflektorów układają się w kształt oczu, co prawda jest ich tutaj mniej niż mają prawdziwe pająki, ale nawiązanie jest oczywiste, a te części tworzące zwykle front mniejszych samochodzików LEGO wyglądają tutaj jak szczękoczułki. Spoczko. Ciekawą częścią jest tutaj szybka. Myślałem, że jest to owiewka ze Speed Champions, a tymczasem okazało się, że występuje tylko w czterech setach. Dwóch z Jurassic World, jednym Ninjago i tutaj właśnie. Bardzo fajna, niska opływowa szybka, tutaj w rubinowym kolorze. Myślę, że świetna rzecz dla fanów Space Police jeden, do budowy własnych odnowionych kosmolotów. W ich stylistyce nada się idealnie. Trzyma się tylko na kilku studach, żeby dało się łatwo zdjąć, wkładać i wyjmować ludzika. No standard. Samochodzik oczywiście nie ma drzwi, jak to współczesne LEGO auta. Ej, biedne minifigurki ciągle muszą teraz wymieniać szyby w pojazdach, żeby je opuszczać. Mamy tutaj proste wnętrze z symbolicznym siedzeniem, jest oczywiście kierownica i dwa zegary na desce rozdzielczej. Boki wykończono kaflami i tymi takimi skosami jeszcze z Knights Kingdom. Bardzo mi się podoba to, że mimo, że musiano tu zaimplementować stud shootery, to są one tak umieszczone, że bez problemu da się je wymontować. W wypadku gdyby komuś na tym zależało, bo ich nie lubi. Bardzo fajne, nic nie trzeba rozbierać, wystarczy odpiąć, no i w sumie autko wygląda bez nich lepiej. No ale jeśli ktoś lubi gubić groszki, to proszę bardzo, piu piu. Fajnie też wygląda ten segmentowany dach z tyłu. Spoiler w ogóle można podnosić w dwóch miejscach, pozycjonować jak się chce, a w ramach detalu mamy tu nawet ukryte butle z nitro. Tak zakładam, że to właśnie mają symbolizować te elementy, choć lubię też o nich myśleć jak o puszkach z farbami w sprayu, jako że graffiti to ważny motyw dla postaci Milesa. To w ogóle skłoniło mnie i Paulinę do wniosków, że totalnie powinna powstać taka pucha jako akcesorium z dedykowanym odlewem. Myślę, że to kwestia czasu, zanim coś takiego w końcu powstanie.
Podoba mi się, jak zrobiono tylne światła, trzy płytki schowane za tymi takimi małymi okienkami, no dobrze to wygląda. Mamy też reprezentację dopalacza. Niebieskie pajęczyny robią za małe wzium, ale to dopiero duże wzium robi wrażenie. Jest to oczywiście przekolorowane kryształowe ostrze z Ninjago Crystalized. Jak do tej pory tylko w tym zestawie znajdziemy rekolor tej części. Spoko wygląda jako reprezentacja ognia wylotowego, ale ja od razu pomyślałem o tym, żeby je wymontować i dać jakiejś lodowej, bioniklowej postaci w ramach miecza. Myślę, że sprawdzi się w tej roli. Te małe wzium-wziumy trzymają się tylko na pojedynczych studach i przez to łatwo o nie zahaczyć podczas zabawy i utrącić. Powiedziałbym, że to jedyna większa wada zestawu, bo tak to konstrukcja jest bardzo solidna i dziecioodporna. W zestawie zawarto dwie minifigurki, Milesa Moralesa oraz Morbiusa. Mam już co prawda młodego Spidermana z zestawu z mechem, tylko tam jest on ubrany dodatkowo w kurtkę, a chciałem mieć jeszcze taką, można powiedzieć, czystą wersję. Takowych też już kilka było, ale ten jest całkowicie nowy, z nowym nadrukiem. Spoko, aczkolwiek uważam, że jeśli ktoś ma którąś ze starszych wersji, to nie ma potrzeby inwestowania w tego. No ale jako reprezentacja postaci się sprawdza. Szkoda tylko, że nie ma jakiegoś nadruku na nóżkach, wyglądałby wtedy ciut bogaciej. Morbius to nieco ciekawsza sprawa, póki co jest to jedyna minifigurka tej postaci, zdecydowanie bardziej kreskówkowa niż filmowa. Nie nawiązuje do tego słynnego filmu, więc nie ma co krzyczeć It's Morbin ta... Za każdym razem, gdy nawiązujesz do martwego mema, gdzieś na świecie umiera jeden wieloryb. Nie rób tego. Dbaj o wieloryby, są nam potrzebne. Dla mnie figurka spoko, bo nawet gdy ktoś nie dba o postać Morbiusa, to zawsze może go sobie wykorzystać jako zwykłego wampira w zupełnie innym świecie. Dać mu tylko jakąś pelerynkę i będzie to działać. Póki co jako jedyny minifig ma te włosy z wysokim czołem w czarnym kolorze, no i alternatywną wściekłą mordkę. Do trzymania dano mu dwie laboratoryjne kolby i tutaj bym się przyczepił. Zrobiono je z odwróconych kieliszków i groszków. Jeszcze kilka lat temu być może bym to pochwalił, ale przecież mamy teraz cały czas tę fajną kolbę jako dwukolorowy odlew. Czemu nie skorzystano właśnie z niej? Przypuszczam, że po to, żeby dopchać liczbę klocków w zestawie, co jest zrozumiałe, ale i tak takie meh. Wolałbym po prostu kolejne dwie takie fajne kolby od dużo bardziej pospolitych kieliszków. W zestawie znajdziemy też tradycyjnie dla Spider-Manowych setów woreczek dodatkowych pajęczynowych efektów do trzymania przez Milesa oraz dwa nietoperze do towarzystwa Morbiusowi. Kumam, że chcą różnicować sieć Milesa i Petera, ale i tak kurczę, wolałbym po prostu białe pajęczyny, wydaje mi się bardziej uniwersalne. Choć takie niebieskie mogą, nie wiem, robić gdzieś za rozbryzgi wody, w jakiejś fontannie na przykład. No a nietoperki jak nietoperki, znane są od lat, ale zawsze można je wykorzystać w jakimś mocku jaskini czy innej pieczary, więc no nie jest to bezużyteczne. Podsumowując, bardzo spoko, nieduży zestawik, pozbawiony z grubsza zbędnych mini budowli. Cieszę się, że nie władowano tu na siłę jakiejś sygnalizacji świetlnej czy innego śmietnika, które trzeba by było tylko potem przestawiać ciągle na półce. Jest po prostu fajne autko, może bezsensowne i niepasujące do postaci, ale ładnie zaprojektowane, są ok ludziki, ciekawe elementy. No polecam wypróbować sobie ten secik, bo dostarcza frajdy, zwłaszcza jeśli ktoś lubi samochody w stylu Speed Champions. Tyle ode mnie na dzisiaj, tradycyjnie dzięki za uwagę. Zachęcam oczywiście do komentowania, obczajenia mojego Instagrama oraz Discorda i trzymajcie się tam, hej!